Ewangelia nam pokazuje dzisiaj Pana Jezusa, który przychodzi do miejsca sobie bliskiego, do Nazaretu, do miejsca, w którym się wychował, w którym go wykarmiono. To jest taki obraz, który Ewangelia nam ciągle pokazuje. Jezusa, który przychodzi do ludzi, chce z nimi być, chce z nimi zamieszkać. To przyjście do Nazaretu, pewnie wiecie, znacie na tyle Ewangelię, skończyło się dość ciężko dla Jezusa. Czy najpierw byli wszyscy zachwyceni tym, co mówi, zaraz potem go wyrzucili z miasta. Wtedy poszedł do miejscowości, która się nazywa Kafarnaum. I ta miejscowość do dzisiaj nazywa się Miastem Jezusa. Jak się wjeżdża do Kafarnaum, jest ten ogromny napis: Miasto Jezusa. Kafarnaum znaczy miejsce pokrzepienia. No, to jest instytut. Miejsce pokrzepienia. Pan profesor mówił o tej krzepie, że ludzie tu potrzebują siły, potrzebują pokrzepienia. Tak, Jezus swoim miastem czyni takie miejsce, gdzie ludzie potrzebują pokrzepienia. On to widzi jako swoją misję. Jest skierowany do tych, którzy się mają źle i którzy potrzebują siły. Dlatego tak pięknie się odnajduje w tym słowie z Izajasza. To tak przy okazji, to jest jedno z najpiękniejszych doświadczeń w życiu. Bardzo wam życzę, żebyście czegoś takiego doświadczyli, że jest w Biblii miejsce, o którym wiecie, że jak dotrzecie do tego tekstu i zaczniecie go czytać, to to jest tekst o was. To nie jest tak, że Pan Jezus otwarł tego Izajasza, tak na chybił trafił i przeczytał. Nie? On znalazł ten tekst. Czyli tak się poruszał po tym tekście Izajasza, że znał go dokładnie i wiedział, gdzie jest to miejsce, które mówi o nim. Nie? Słowo zapisane wiele, wiele wieków wcześniej pod natchnieniem Ducha Świętego przez dawnego proroka jest słowem o nim. Nie? Bardzo wam życzę, jak nie macie takiego doświadczenia, to czytajcie Biblię, aż przeczytacie słowo o sobie. Nie?
Pan Bóg nie mówi słowa, żeby sobie pogadać. Pan Bóg mówi słowo, żeby ono się stało ciałem. W kim? W każdej z was, w każdym z was. Ufam, że we mnie też. Nie? Słowo szuka nas, słowo szuka wcielenia. I to jest bardzo piękne. Jezus otwiera tego Izajasza, czyta i mówi tak, to jest słowo o mnie. To słowo się właśnie teraz spełnia. Nie? I to jest słowo o kim? To jest słowo o słudze Pana, który ma nieść nowinę dobrą ubogim, który ma wyzwalać więźniów, który ma przywracać wzrok takim, co go stracili. Uciśnionych ma odsyłać wolnych. Tam niektórzy tłumaczą, że ci uciśnieni to są tacy połamani. Niekoniecznie fizycznie połamani. Nie? Ale jak ktoś zderzy się z cierpieniem, może być bardzo, ale to bardzo połamany. Nie? Teraz Jezus ma w optyce tych właśnie ludzi, tych, którzy są ubodzy, którzy są chorzy, którzy są połamani przez cierpienie, którzy są zniewoleni na wiele sposobów. Nie? To On ma taki wzrok, że właśnie ich najpierw widzi. Nie? Że to są ludzie, którzy dla Niego są najważniejsi. On ma takie preferencje. I dlaczego takie ma? No, odpowiedź jest dzisiaj zaraz na początku, a potem jeszcze wraca w tym tekście Izajasza, przytoczonym przez Jezusa. Pierwsze zdanie mówiło: Jezus powrócił w mocy ducha do Galilei. A potem Jezus czyta tekst Izajasza: Duch Pański spoczywa na mnie, namaścił mnie i posłał mnie. To chyba czujemy, że żeby kogoś pokrzepić w sytuacji cierpienia rozmaitego, żeby kogoś pokrzepić, to nie wystarczy do niego mówić. Nawet przeczytać taki tekst Izajasza, nie? <laughs> To nie wystarczy, chyba nie wystarczy. To znaczy człowiek potrzebuje doświadczyć też właśnie jakiejś siły. Jakie pokrzepienie Bierze się z tego polskiego słowa krzepa, nie? Że dostajesz siłę. Z czego człowiek cierpiący ma dostać siłę? Nie, odpowiedź w tym tekście jest z mocy ducha. To jest taki zwrot, który mnie bardzo dzisiaj na porannej medytacji uderzył. Nie? Jezus w mocy ducha przychodzi do tych ludzi, którzy są doświadczani rozmaitymi trudnościami, cierpieniem, złem. Przychodzi w mocy ducha. Zastanawiałem się nad tym dość długo, co to znaczy moc ducha. Jaką duch ma moc? Na czym polega moc ducha? No i odpowiedź jest tylko jedna, że mocą ducha jest miłość. Duch nie ma żadnych innych narzędzi, żeby nas poruszyć, żeby nas uruchomić. Nie? Duch nie ma żadnych innych możliwości. Wszystko, co ma, to jest miłość. Miłość sprawia, że widzisz człowieka cierpiącego. Miłość sprawia, że chcesz się uczyć, żeby mu pomóc. Nie? Kto jak nie wy. Coś na ten temat wiem z rodziny. Nie? Ile się w życiu uczy lekarz. Znaczy, nigdy nie przestaje. Nie? Więc, ale to ostatecznie przecież o to idzie, nie? Żeby móc pomóc. Nie? Miłość daje taką determinację, żeby się nauczyć, jak pomóc człowiekowi. Ja myślę, że w ogóle miłość zmienia wzrok. Właśnie. Nie? Inaczej widzisz człowieka. Inaczej go też rozumiesz, kiedy go kochasz. Ale to wszystko jest od ducha. To jest moc ducha, to jest kochać. I to, co pewnie najważniejsze, to jest to, że właśnie miłość jest taką mocą, która pozwala trwać przy człowieku także wtedy, kiedy już nie możesz pomóc. Takie sytuacje też są, dobrze wiecie. Nie? Nie możesz pomóc, ale jesteś. Jak mówiliście o kardynale Franciszku na początku, właściwie wszyscy przypominając go, ja mam z kardynałem Franciszkiem pewnie setki wspomnień, ale najmocniejsze wspomnienie, jakie mam, to był dzień przed jego śmiercią. Kiedy poproszono mnie, żebym przyszedł do kardynała I odprawił mszę świętą przy łóżku. A wszyscy mówili, że nie ma po co tej mszy odprawiać, bo z kardynałem nie ma żadnego kontaktu. Nie? Można mówić, nie ma żadnego sygnału zwrotnego. Ale tam była taka bardzo uparta siostra zakonna, która bardzo kochała kardynała. I to właśnie miłość jej mówi, odpraw tę mszę, <laughs> odpraw tę mszę. I wyobraźcie sobie, jak doszliśmy do przeistoczenia, tak wszystkie te czytniki, które odczytywały kardynalskie tętno, ciśnienie, co tam wszystko jest możliwe, wszystkie oszalały. Na słowach przeistoczenia po prostu wszystko to zaczęło tak gonić. Ja sobie myślę, no tak, mówili, nie ma z nim kontaktu. A on na tej Eucharystii był jako jeden z, może najważniejszy celebrans. Nie? To mi bardzo pomogło, jak umierał mój tata, bo chodziłem do niego, choć nie było z nim kontaktu. To jest właśnie to, jesteś, już nie możesz pomóc, ale miłość ci każe być, nie? Miłość ci każe być. I ufamy, że w tej miłości jest właśnie siła, jest pokrzepienie, jesteś przy człowieku. Więc w mocy ducha. Wszystko inne w szpitalu jest potrzebne, konieczne i chwała Bogu, że jest. I chwała Bogu za to, jak dzisiaj szpitale wyglądają, jak są wyposażone, jak ludzie są w nich kompetentni. To są rzeczy zupełnie niesłychane. Ale to, co ze szpitali czyni miejsca pokrzepienia, to jest miłość, to jest moc ducha. Więc bardzo się tego trzymajcie, bo to jest kluczowe. Amen.